Nie no, jesteśmy strasznie zadowoleni, choć w zeszłym roku byliśmy mega smutni na mecie, że byliśmy trzeci. Tak dzisiaj się strasznie cieszymy z tego miejsca, bo nie ma co ukrywać. Kajtek z Brianem byli szybsi od nas. Tak naprawdę Łukasz był jeszcze szybszy od nas, ale wczoraj nabroił, ale stara rajdowa prawda mówi właśnie, że wynik jest na mecie. No, mieliśmy swoje zadanie do wykonania, bo dla nas najważniejszy to był polski czempionat i tutaj walka, no najlepiej o zwycięstwo, które właśnie udało nam się, jeszcze musimy dojechać do mety, ale generalnie udało nam się osiągnąć i zdobycie maksymalnej liczby punktów. Więc tak jak mówię, wygranie polskich mistrzostw plus trzecie miejsce w Mistrzostwach Europy jest dla nas super sukcesem, tym bardziej, że mieliśmy jakieś drobne problemy i nawet na ostatnim momencie się coś tam podziało z turbo, także jesteśmy bardzo szczęśliwi, ale też dostaliśmy w kość fest.
Teraz zadanie do wykonania na Słowacji, tam wracasz na dwie imprezy.
Tak, teraz mamy już za tydzień rajd Lubenik, który bodajże 5 razy chyba pod rząd nam się udało wygrać, więc fajnie by było powtórzyć sukces. No musimy jeszcze troszeczkę tutaj popracować z samochodem, bo za dużo mamy jakichś takich drobnych historii, które no nie potrafią, przeszkadzają się skoncentrować na jeździe na 100%. No ale to i tak jest już krok do przodu, także wierzę, jestem dobrze nastawiony, no i zobaczymy, no trzeba walczyć.